Natalia widziała już Shang-Chiego 2 dni temu, bo premiera w Holandii była wcześniej i specjalnie dla ciebie zrobiłem pięknego mema, które chciałbym, żebyś zobaczyła w tej chwili właśnie.
Okej.
Cześć, witajcie w Hype Trainie pociągu do popkultury. Ja jestem Jacek i ze mną jest dzisiaj.
<laughs> Jak zwykle Natalia, ale zrobiłeś mi dzień tym memem. <laughs> Dzięki, Jacku.
I zaczynamy sobie nasze omówienie Shang-Chiego i zastanawialiśmy się, jak omówić, bo z jednej strony chcemy też powiedzieć coś trochę dla osób, które jeszcze nie obejrzały tego filmu, które nie mają możliwości, które, nie wiem, w najbliższych dniach dopiero obejrzą ten film, bo mamy plan go dzisiaj wrzucić, jakby w dniu premiery Shang-Chiego. Więc na początku zaczniemy sobie od segmentu bezspoilerowego, pogadamy sobie kilka słów dosłownie, ale wszystko zamkniemy w jednym filmie, bo później przejdziemy sobie do segmentu spoilerowego, ale w odpowiednim momencie was ostrzeżemy, więc nie bójcie się, jakby tylko pamiętajcie, żeby wyłączyć. <laughs> Nie wiem, z 5 minut pogadamy sobie bezspoilerowo?
Myślę, że 5 minut bezspoilerowo, ponieważ bardzo ciężko jest jakby omawiać ten film, żeby nie wejść w spoilery. Tak jak ja ci napisałam, że nic nie mogę ci tylko napisać, że było super, a nic więcej ci nie napiszę, bo każda rzecz, którą potencjalnie bym mogła powiedzieć, co mi się podobało, znaczy jest, oczywiście, jest tak, kilka takich rzeczy jest do powiedzenia, ale nie chciałabym, no jakby wiesz, też nie chciałam gdzieś zostawiać na przykład wrażenia, które potem by się odbierał, co nie?
Nie, ja mam kilka rzeczy do powiedzenia. Masz rację, więc jeśli nie chcecie w ogóle żadnych wrażeń, no to nie oglądajcie, ale zacznijmy sobie od tego. Ten film, tak jak inni mówią prawdę, wszyscy, którzy już oceniali ten film, w tym filmie kryje się o wiele więcej niż jest w zwiastunach. Nie powiemy wam konkretnie co, ale to jest całkowite zaskoczenie na wielu płaszczyznach.
Tak, ale... Tak, ale to jest to, co ja kocham w Marvelkach. Ja już to wielokrotnie powiedziałam, że i tak samo przypuszczam, że jest ze Spider-Manem, że jest zwiastun. My myślimy, o czym ten film będzie, mamy jakieś założenie, po prostu kreuje się nam coś w głowie, a to nas tak sprowadza kompletnie do podłogi.
Całkowicie.
To nie jest tym, na co wygląda, zupełnie, co nie?
Aczkolwiek myślę, że osobom, którym się podobał zwiastun i którym się podobał marketing, wyjdą z tego filmu wyjdą jeszcze bardziej zadowolone, ponieważ film dostarcza na podłożu dobrego akcyjniaka, dostarcza na podłożu ciekawej historii, powiedzmy też rodzinnej, która jest troszkę zajawiana.
Nie rozczarują się. Tak. To taki trochę dramat, taki akcyjniak, trochę fantasy. Tu mamy kino kopane, tu mamy taką ilość gatunków filmowych, które nam się przeplatają, że no powiem szczerze, trudno je nawet wyłapać wszystkie. Musiałabym jeszcze raz ten film zobaczyć, sobie po prostu rozpisać, co w danych momentach mamy. A propos, no.
Bo wiesz, ja miałem obawy wobec tego filmu, ja podkreślałem to na każdym kroku. Czarna Wdowa, no wiadomo było mniej więcej czego się spodziewać i to w sumie dostaliśmy. Eternals, jakby oczekujemy czegoś nowego po tym filmie, film, który ma być za 2 miesiące. A Shang-Chi to było takie, czy to będzie dobre? Niby jakby Marvel celuje w podobny profil w podobny sposób szablonowo jak Czarna Pantera, czyli jakby uderzamy do troszkę innej grupy kulturowej, oferując jakby całkowicie nowy segment uniwersum Marvela, który ma szansę być tutaj wypromowany troszkę, bym powiedział. I ten film dostarcza na tym podłożu o wiele bardziej niż myślałem, ponieważ spodziewałem się... Tak, rzeczywiście, to jest... Wiesz, co mi się bardziej ten film podobał niż Czarna Pantera. To jest hot take, ale ja uważam, że jako origin story superbohaterskie, to Shang-Chi stoi bardziej na własnych nogach, ma ciekawszą historię.
Znaczy ja bym, powiem ci, że myślałam o tym. Tak. Gdzie ja Black Panthera kocham całym serduszkiem, zazwyczaj go wymieniam jako pierwszy albo drugi film na mojej top liście Marvelków. Tu jeszcze mi jest ciężko powiedzieć, ja musiała ten film jeszcze dwa razy zobaczyć, bo tam jest tyle elementów. Ja mam jeden zastrzeżenie tylko do tego filmu, ale to bo jakby dojdziemy do tego później. W ogóle jeszcze w tej bezspoilerowej części chciałam powiedzieć o rzeczach, które mi się bardzo podobały.
Mhm.
I przede wszystkim to były sztuki walki.
Mhm.
One były tak fantastyczne, ta choreografia walk, która była połączona z tą muzyką, na co warto zwrócić, że w jakiej lokacji się znajdujemy, ta muzyka jest inna. Jak ta muzyka jest inna, jest troszeczkę inna choreografia walk. Tam mamy taką piękną pierwszą scenę i tam jest na przykład ta bardzo taneczna ta walka, tak? Tak wręcz wchodzi w taniec.
Ogólnie wszystkie walki tutaj są bardzo taneczne.
Tak, ale znaczy taneczne, ale wiesz, jakby każda jest inna, inna specyfika każdej walki, do każdej walki jest po prostu inna ścieżka dźwiękowa jakby podłączona.
Mhm, okej, bo tutaj z tego co widziałem, tą muzykę, jakby ścieżkę dźwiękową do tego filmu stworzył Joel P. West, jakby on chyba nie robił wcześniej, nie chcę się mylić, ale chyba on nie stworzył żadnej muzyki do żadnego filmu MCU, a tak sobie świetnie poradzi, bo na przykład w przeciwieństwie do Czarnej Wdowy, gdzie miałem problem z wychwyceniem jakiegoś takiego, wiesz, motywu, czegoś takiego świeżego.
Genialnie. Mhm. Bo piosenki były spoko w Czarnej Wdowie, ale tam były po prostu piosenki.
Znaczy,
A tutaj jest ten cały, jakby cała muzyka płynie z tym filmem. Ten film jest jakby całością z tą ścieżką dźwiękową.
ja miałem problemy właśnie na początku w tak pierwszych tam scenach, tej scenie w autobusie, bo wydawało mi się, że ta muzyka jest taka mało trochę klimatyczna i taka trochę, ale zobacz, ja rozumiem zamysł tego, ale to było trochę nie w moim stylu, nie to co ja lubię, bo ta muzyka nie podkreślała trochę tego, co się działo na ekranie.
A właśnie, no. Znaczy tak, to ja też nie lubię, no.
Ale jak sobie doszedłem do wniosku już później, jak kolejne sceny, jakby w kolejnych scenach, na przykład drugiej połowy filmu było to rozgrywane perfekcyjnie, mistrzowsko, to doszedłem do wniosku, okej, czyli to był celowy zabieg na początku, żeby jakby było stopniowanie ważności danej potyczki i walki na ekranie.
No. A dla mnie też to było kwestią właśnie lokacji, tak na przykład ta muzyka,
Bo nie można tak przesadzić całości, prawda?
bo wiesz, na przykład ta muzyka, która była grana w autobusie, co wiemy, że dzieje się w Nowym Jorku, idealnie pasowała mi klimatem do Nowego Jorku.
W Nowym Jorku? A to nie w San Francisco?
Albo, przepraszam, San Francisco.
No.
To było San Francisco.
Most.
No tak. <laughs> No i właśnie to pasowała, ta muzyka pasowała, ale dobra, pasowała do Stanów, tak? Wiesz, chodzi mi o to, że jak zmienialiśmy lokację, tak zmieniał się typ muzyki i to mi bardzo, bardzo odpowiadało.
To jest w ogóle niesamowite, co zrobił Marvel i ogólnie cała ekipa pracująca przy tym filmie. Jak ogłosili, że powstanie film o Shang-Chi, miałem takie: A? Dlaczego? Dlaczego oni wzięli akurat tę postać i dlaczego ją wrzucili do uniwersum Marvela? A teraz mam takie: Ja już czuję, że Shang-Chi jest ugruntowany w uniwersum w 100%.
Ja się, tak, tylko że ja się zastanawiam,
Simu Liu zrobił świetną robotę.
ale Awkwafina też, bo Awkwafina tutaj wcale nie jest,
Awkwafina jest, niektórzy czasami by zarzucali, znaczy były takie obawy, że będzie trochę taka za bardzo comic reliefem, ale ona była tak świetnie zbalansowana tutaj.
nie i po prostu i też idealnie jakby odgrywa swoją rolę i co mnie zaskoczyło, to też powiem, znaczy chyba nie, zostawię sobie to do części chyba spoilerowej, bo tak, bo chodzi o to, że ja się zastanawiam, ja się w ogóle zastanawiam, jaka będzie rola Shang-Chi'ego w MCU.
Jest taka świetna, jakby też mam jedną rzecz odnośnie Awkwafiny, ale nie powiem.
Co on wniesie, gdzie on się pojawi, co on będzie robił. Szczególnie, że ze względu na jego charakter, ale to też do części spoilerowej, bo o jego charakterze też sobie trzeba parę słów powiedzieć. Co tutaj możemy jeszcze dodać, żeby nikomu nie popsuć zabawy?
Ogólnie całe wizualia, kolory są o wiele bardziej dzikie niż się spodziewacie w zwiastunie.
Lokacje.
W zwiastunie były jakieś tam takie drobne sugestie, że tam coś może takiego być, ale później w filmie to w ogóle jest, połowa filmu jest absolutnym kosmosem.
A w ogóle a propos wizualnie, ten film wygląda pięknie. I jeszcze on chyba jest tylko wyłącznie grany w 3D w tym momencie, bo w Holandii w tym momencie...
Mhm. Nie, jak to w 3D? Nie, nie, normalnie w 2D.
Nie?
Ja obejrzałem go w 2D.
A, okej. Okej, ja oglądałam w 3D i powiem wam, że naprawdę momentami to była...
Ma filmów, które są grane tylko w 3D, Natalia.
W moim kinie grają, ale no w moim kinie grają tylko w 3D.
Chyba. No przykro mi.
No, <laughs> mi też było przykro, no ale jakby trzeba było się z tym pogodzić. Ale tam były takie momenty, gdzie zapierało mi dech w piersi, a mi się to rzadko zdarza przy 3D, zazwyczaj co innego mi zastyga w piersi, jak oglądam 3D. A tym razem miałam takie wow.
Ale w 3D jest ciemniej, więc to jest rzeczywiście minus w kontekście tego, jak ja obejrzałem na przykład 2D, to no, te kolory przy jakby jaśniejszym, jak na jaśniejszym ekranie bardziej wybrzmiewają. No 3D z natury jest przyciemniający obraz przez okulary polaryzacyjne.
Trochę ciemniejsze. Ale to chyba tyle w części bezspoilerowej i na pewno polecamy wam iść do kina, nie zawiedziecie się. Szczególnie jeszcze chciałam... A, jeszcze jedną taką drobną rzecz.
I myślę, że nie jeden seans nie wystarcza, bo mi Czarnej Wdowy jeden wystarczył seans, tutaj nie.
A tutaj jest... Nie.
Nie.
Ale jeszcze chciałam coś takiego powiedzieć dla wszystkich, którzy się zastanawiają, bo byłam z przyjaciółką, która nie ogląda MCU w ogóle. Zna tych bohaterów, wiecie, no popkulturę, jakby nie da się z tego, Iron Man wam z lodówki wyskakuje.
I ona w ogóle nie przepada nawet za filmami takimi, ale musiała pójść ze mną do kina, jakby nie miała wyboru, poszłyśmy i ona po tym filmie była zachwycona, nie znając w ogóle wcześniejszego jakby lore tego MCU.
Tak. Tak, to jest niesamowite.
Więc to jest film dla ludzi,
Pomimo wielu smaczków i jakby nawiązań, które są w tym filmie, to rzeczywiście jak teraz sobie tak o tym myślę, to on się broni jako świetna historia przede wszystkim.
on się broni jako tak, samodzielna historia i nie trzeba do tego znać
Wzruszająca i emocjonalna momentami.
bardzo. Więc do tego naprawdę nie trzeba znać jakby całości, co nie?
Tak. To jest moment, w którym zaczynają się spoilery, więc ostrzeżenie dla wszystkich. Zaczynają się spoilery. Cześć, witajcie w Hype Train. Nie, nie, nie będziemy robić tego drugi raz, żartuję.
Nie. <laughs>
Spoilerowo. Jak oni utrzymali Bena Kingsleya w tajemnicy przez cały film?
Ja nie mam pojęcia. W ogóle te Cameo 2 i a właśnie to nasz Mandaryn, no nie jest cameo. On po prostu to jest częścią, on jest po prostu pełnoprawną częścią
Tak. No, Trevor Slattery jest ja nie, wiesz co, myślę, że dlatego dobrze to ukryli, bo i tak wszyscy spodziewali się, że Ben Kingsley się pojawi na chwilę. Myślałem, że on będzie pierwszą sceną po napisach, w trakcie napisów.
scenka jakaś.
Myślałem, że po prostu się pojawi.
Ale jaki on był doskonały.
On się pojawił, on był przez połowę filmu cały czas, znaczy, i wiesz co, wyciągali go w tych momentach, kiedy trzeba było. Nie wsadzali go za dużo. Jasne, podczas tej, jak oni jechali do tej wioski, do Ta Lo, co nie?
Tego było dużo.
To go było dużo, no ale, no, bo miał tam swoją rolę do zagrania, ale już na samym miejscu w wiosce czasami się pojawiał, ale już nie było go aż tak dużo.
A tam była ta śliczna scena, jak udawał, że jest martwy i tam z tym...
Nie wiem, ale w ogóle nie, dla mnie to było tak absurdalne, ponieważ oglądałem nagle scenę, gdy Shang-Chi, jego siostra i no i Awkwafina, kurczę, jak się nazywa ta postać Awkwafiny, jadą sobie jakimś przedekorowanym BMW przez żyjący las i to była dla mnie scena, której miałem takie, po pierwsze jeszcze kilka miesięcy temu miałem takie, okej, czy na pewno Shang-Chi'ego uda się obejrzeć w kinie, a po drugie miałem takie, co się dzieje w tym filmie? Dlaczego, jak w ogóle oni to ukryli i nadal byłem wdzięczny, kolejny raz byłem wdzięczny ekipom marketingowym Disneya i Marvela, że udało im się tak dobrze ukryć te wszystkie smaczki.
Te wszystkie, znaczy te smaczki, jeszcze a propos tych smaczków, właśnie ta część, w której oni jakby odkrywają Trevora w piwnicy, ta część jest tak
No znaczy no w tych lochach jakby, tak, no.
jest po prostu puch. I tu się zaczyna ta część, której się w ogóle nie spodziewam. To jest w ogóle, nawet nie mogłam sobie tego wyobrażać. Tu mamy jakby, wpadamy do świata fantastycznych zwierząt z Harry'ego Pottera.
Mhm. Ale tak.
Bo te zwierzątka dokładnie tak wyglądają, jakbyśmy Harry'ego Pottera oglądali.
Jak jakby przychodzą do tego, no jadą do tego świata Ta Lo, jakby odkrywają tę wioskę ich.
Zmienia nam się w ogóle cały klimat filmu, bo jesteśmy w fantastycznej krainie, która by była, tak jak mówisz, jakieś fantastyczne zwierzęta, bardziej taki film fantasy nam się zrobił, taki wiesz, mamy smoki. W ogóle to jest przyśmieszne w przypadku Awkwafiny, która jest w jednym filmie smokiem, a w drugim filmie walczy ze smokiem.
Smoki, które... Dokładnie. Miałam to samo, że po prostu od razu miałam do Rai skojarzenia, że hej, to jest w ogóle ten i to tak jak ci mówiłam kiedyś o tych smokach azjatyckich, te smoki dokładnie wyglądają jak wyjęte z Rai. W ogóle to jest jeden z lepiej zrobionych smoków na ekranie, jakich widziałam.
I jakby dopiero w tej wiosce przekonujemy się, jak te kolory, jak te wizualia filmu działają, jak imponujące jest to wszystko, jak to wszystko gra ze sobą, te sceny walki i wykorzystanie elementów takich nadprzyrodzonych do wykorzystania w scenach walki.
Serio. Bo wcześniej te wszystkie sceny walki wyglądają jak po prostu z akcyjniaka, tak? Bo mamy po prostu no, kino kopane plus te pierścienie.
No ale tak, właśnie nawiązanie do kina kopanego bardziej.
Te pierścieni, które robią, tam jest ta scena, jak on wchodzi do tego, ten ojciec ich wchodzi do pubu i strzela z tych pierścieni. To wyglądało po prostu, jakbyś mu wsadził w rękę spluwę, to byśmy mieli dokładnie akcyjniaka, w których ojciec z synem chodzi i robi zemstę na mordercach jego matki, tak?
Ale wiesz, to zaczyna się od pierwszej sekundy, bo ten film jakby od pierwszych chwil zaskakuje nas.
Dokładnie to.
Nie próbuje niczego specjalnie jakby uprawdziwiać, że coś jest tak bardziej przyziemne. Nie, od razu jedziemy te 10 pierścieni i jakby od razu mamy cały ten backstory tego Wenwu.
Pierścieni.
Później, wiesz co, takim drobnym właśnie teasem tego, co się dzieje już od tej wioski, mamy ten moment, tę pokazaną scenę, gdy Wenwu spotyka swoją ukochaną, walczy z nią na początku.
Tak, i tam jest właśnie ta piękna scena walki, którą mamy. Ona jest jednocześnie sceną walki, a jednocześnie tańcem.
Tylko widzisz, ja właśnie wtedy jak to oglądałem, myślałem, że to okej, wizja artystyczna, trochę naciągana,
To było takie właśnie bardzo... A tutaj, no...
będzie trochę oderwana od reszty filmu, a okazuje się, że druga połowa filmu jest cała w takim klimacie.
Łączy. To tak, jak się obejrzy cały ten film, to to po prostu wszystko spina. Mamy te elementy, te puzzle wskakują na swoje miejsce. W ogóle jeszcze muszę, to trochę będziemy skakać, bo ten film jest emocjonujący.
Będziemy skakać.
Ja myślę, że żeby nie pominąć żadnych ważnych elementów, pewnie będziemy jakoś tak potem skakać.
Mhm.
Ale drugi cameo w tym filmie to jest Wong.
Wong i Abomination właściwie też. Wtedy w tej walce w Makau.
Tak, ale nie wiem, mnie to tak rozbawiło, bo wiesz, no Wong, który jest bibliotekarzem spokojnym, który, wiesz...
No. I wyobraź sobie, że właśnie w zwiastunie Spidermana No Way Home widzimy ten moment, gdy Wong sobie jedzie na walki.
No idzie właśnie tak.
I jakby nadal nie zostaje nam to w żaden sposób wyjaśnione, czy to jest jakiś jego konik, że lubimy robić rozwałkę, tak, Po prostu dla rozrywki, bo inaczej nie ma innego rozwiązania do tego wszystkiego, chyba że jakby w ten sposób chce odnaleźć jakby jakieś zastosowanie dla tych wszystkich kreatur, które znajduje na świecie i okej, walcz sobie.
Chce powalczyć? To było genialne.
I jakby przez to, że on tego pilnuje, więc jest to w miarę legitne. Wiadomo, że to jest zamknięty krąg i to wszystko są nielegalne walki, ale on jakoś nad tym panuje. Ale nie...
Każdy ma jakieś swoje hobby.
Wong ma zresztą dużo ważną też rolę, ważniejszą rolę w scenie po napisach i tuż przed samymi napisami końcowymi, które są, ta scena jest piękną klamrą do tej właśnie początkowej sceny spotkania w barze, gdy właśnie Katie i Shang-Chi, Sean, <laughs> jeszcze jego amerykańskie imię, spotykają się właśnie ze znajomymi.
To nie po napisach. Shang-chi. <laughs>
I jest to wyrzucane im.
Tak, i
To jest właśnie z tego, co czytałem, z na przykład właśnie azjatyckiego Twitterka, to właśnie o czym sam pisał Simu Liu, że azjatyccy rodzice są bardzo wymagający. I jest taka jakby taka presja osiągnięcia.
tak. Tak zwane tygrysie, wiesz jak się to nazywa? Tygrysie wychowanie.
Okej. Rodzice wymagają od swoich dzieci jeszcze więcej rzeczy. I tu było pokazane właśnie, jak to. Właśnie myślę, że dużo osób tych azjatycko-amerykańskich utożsami się z tym filmem, bo tam było właśnie pokazane, jaka presja jest, na przykład ta babcia. Kiedy się pobierzecie?
Tak, albo jest, że praca, którą Awkwafina z Seanem, Katie z Seanem wykonują, jakby nie spełnia wymagań ani ambicji jej rodziców, tak?
Tak, dokładnie. To jest jakby to wszystko bardzo pasuje do tego kontekstu.
I teraz a propos Katie, jej rola w tym filmie, ja myślałam, że ona będzie jakimś comic reliefem, wiesz, będzie się tam pojawiała jakoś, będzie jakimś tam, no nie wiem, drugo-, trzecioplanową postacią gdzieś tam, a ona jest tak samo ważna jak sam Sean.
Mhm. Sorry, ja ją uwielbiam. No,
Ja też, ona jest genialna, tylko,
ja uwielbiam Awkwafinę i uważam, że w tym filmie grała tak jak trzeba.
ale to znaczy, że dostaniemy jej w ogóle więcej, bo to, że Shang-Chi razem z nią będą się pojawiać, bo oni tworzą duet w ogóle. To jest takie przepięknie jakby ta różnica charakterów. Nasz Sean, który pokazuje, że jest tak super spokojny, opanowany, on tak mało mówi w tym filmie, ta postać się nie rozgaduje i to mi się tak podobało, że po prostu widzimy jego emocje, jego czyny, a on nie musi cały czas beblać, tak jak, no, żeby coś mówić, a z tego mamy właśnie Katie, która cały czas nawija.
Bardzo mało.
To jest przepiękne, to jest przepiękna relacja.
Ale, bo my gadamy sobie tutaj o takich rzeczach, takich, no, powiedzmy z pogranicza, takie, no powiedzmy, że no Shang-Chi, no niby ważna postać, coś tam tytułowa, co nie, ale najważniejszą postacią w całym filmie, dla mnie przynajmniej i która mi się najbardziej podobała, To był cały origin story Wenwu, to jak on się zachowywał w tym filmie, to, że był złoczyńcą, ale był bardzo nieoczywistym złoczyńcą.
No właśnie tu znowu nie był do końca, wiesz, to jest kolejny ten charakter, no, to jest właśnie, no.
Wiem, no tak, ale to, co było zarzucane w filmach Marvela, że często mają po prostu zbyt jednopoziomowych złoczyńców. To tutaj mamy postać, która jest teoretycznie złoczyńcą, ale która też chce dobrze, czasami jest po prostu zagubiona, nie potrafi inaczej, chce właśnie, jakby cała fabuła tego filmu polega na tym, że on przecież chce odnaleźć jego ukochaną, co nie?
On jest tak wielowymiarowy.
Tylko że jest zagubiony w tym wszystkim, jest tak omamiony, że nie dostrzega, że to może być nieprawdziwe i że to może być wszystko taka fata morgana.
To właśnie a czyli pobudki, które nim dokładnie, ale pobudki, jak odkrywamy te pobudki, które nim kierują, jak dostajemy po prostu te flashbacki z przeszłości cały czas, to zaczynamy czuć sympatię do tej postaci i ta jakby niechęć zaczyna się zmieniać w współczucie, bo ja naprawdę tej postaci mocno współczułam i na koniec to nawet jej kibicowałam i miałam nadzieję, że w jakiś sposób no ona dozna tego odkupienia i faktycznie
A czy kibicowała na zasadzie, że coś się, że przejrzy na oczy?
tak, że coś się... No i miałam nadzieję, że zrozumie i że właśnie będzie miał to swoje odkupienie, tą finałową scenę, w której pokaże, że on tak do końca nie jest zły do szpiku kości i że właśnie dostanie też wybaczenie od swoich dzieci i to dostaje.
I dostał, tylko że umarł przy okazji, został zabity przez smoka, jakby w ogóle, którego sam wypuścił, no jakby no został ofiarą samego siebie i tego, co sam zrobił, przejrzał koniec końców na oczy, ale musiał to zobaczyć na własne oczy, żeby się przekonać, że nie miał racji.
Którego sam wypuścił. Tak, tak.
Jakby nic wcześniej, nawet to, że gdy jakby ścierają się dwie armie, co nie, zanim zaczynają walczyć ze sobą, jak ja to mówię, czerwona i niebieska armia, zanim się zaczynają ścierać ze sobą, nawet wtedy jest taki, nie przechodzimy od razu, okej, ty jesteś zły, my jesteśmy dobrzy, walczymy.
I to jest ta różnica, gdzie... Tak, ale
Nie, tylko mamy chwilę rozmowy między nimi, tak żeby może jeszcze Wenwu coś zrozumiał.
w ogóle, no...
Nie rozumie.
Nie rozumiem, ale w ogóle bardzo mi się podoba to, że jego ludzie szybciej przejrzeli na oczy niż on sam. I że oni przyjmują ten wspólny afront w końcowej walce, tak?
Nie, myślę, że to też nie było wcześniej niż on. Myślę, że też w tym samym momencie, bo zobaczył, o, tamten umiera.
Podobnym, ale no,
No okej, no to musimy się odwrócić.
nie, wydaje mi się, że to było chwilę wcześniej, ale bardzo mi się, właśnie widzisz, tutaj jest ta różnica, że ojciec musi spojrzeć, zobaczyć na własne oczy, żeby się zmienić. A Sean uwierzył. I w momencie, w którym on uwierzył, ta w ogóle droga do tego, żeby on uwierzył, żeby ta wiara w nim zakiełkowała, którą od początku widzimy, daje mu tą siłę, którą, żeby właśnie przejąć pierścienie i stać się potężniejszy niż własny ojciec.
Mhm. Musimy, no bo jakby Marvel musiał stworzyć nowego superbohatera, jakby właściwie od podstaw, jakby to nie jest pierwsza rzecz dla Marvela, jakby to nie jest nowość, ale tak, zrobili to zupełnie inaczej, ale teraz już jakby posiadając pewne środki i większą, jakby widzisz, jaką oni tutaj obsadę mieli.
Nie, nie, ale zupełnie inaczej to zrobili.
Oni wzięli Topowych po prostu azjatyckich aktorów, azjatycko-amerykańskich oczywiście też.
Wiesz co, jeszcze ci chciałam powiedzieć a propos tej siostry. Jej było dość mało. Ja wiem, że oni to też wytłumaczyli tym, że ona była cały czas pomijana przez ojca, więc jak mamy te wspólne sceny ojca, syna i córki, to ona dalej jest pomijana, więc jakoś da się to wytłumaczyć. Ale tu mi trochę zabrakło. Ja wiem, że mało było jakby też tego czasu, żeby ją wsadzić, ale trochę mi zabrakło bardziej jej relacji, ale patrząc na ostatnią scenę po napisach, może się okazać, że to nie jest jej ostatnie wystąpienie i tutaj mamy bardzo ładną furtkę z ostatniej sceny po napisach, że ona może zostać jeszcze bardzo ładnie wykorzystana w MCU.
Mhm. Tak, zdecydowanie. Zresztą jak ona pojawiała się w tym filmie, to jakby pokazywała, mówiła o bardzo ważnych rzeczach i była bardzo wyrazistą postacią i pokazała wiele razy, że ona nie jest po prostu w tle, ona sama steruje swoim losem. Po kolei może sobie omówimy właśnie obie sceny po napisach. Pierwsza, czyli scena z Wongiem, właśnie z Katie i z Shang-Chim, którym i on tłumaczy im trochę, wiadomo, że on im tłumaczy w kontekście tego, dobra, teraz badamy wasze jakby, badamy te 10 pierścieni i wasze życie teraz się zmieni, ponieważ weszliście w taki szerszy super, znaczy on tego nie powiedział, ale to wszystko było w takim zamyśle. Wchodzicie w szerszy superbohaterski wszechświat, <laughs> on tak powiedział im, wchodzicie do MCU, teraz czeka was bardzo dużo rzeczy, których się jeszcze nie spodziewacie przed sobą.
Więc sobie odpocznijcie. Bo okazuje się, że
Tak, więc sobie odpocznijcie, bo będzie jeszcze dużo rzeczy przed wami.
te starożytne pierścienie nadają sygnał.
Tak, tak. I zresztą wezwali do zbadania tego i Bruce'a Bannera, i Carol Danvers.
Więc no.
I wiesz, jaki miałem taki trochę vibe tego? To jest takie trochę Illuminati. Już zaczyna się tworzyć taka jakby rada różnych ludzi obserwujących właśnie, pilnujących właśnie tych wszystkich zjawisk, które się pojawią, które będą we wszechświecie.
Tak.
Ja nawet nie zdziwiłbym się, gdyby to był jakiś właśnie zaczątek do Illuminati.
I oni będą tak, no.
Jakoś tak.
I oni będą powoli wprowadzać, wydaje mi się, te nowe postacie. Oni nie będą już nigdy na pierwszym planie, tak jakby stricte, tylko będą te nowe postacie popychać i będą im po prostu robić no, jakby background pod to, co te postacie mają robić.
Mhm. Ale widzisz, kolejna rzecz, że ta scena nie zakończyła się, o, jest scena i jest poważnie, zakończyła się scena, a nagle możemy iść odpocząć, albo możemy iść na karaoke. I to się tak świetnie, jakby ten film cały czas wprowadza jakieś elementy, a później je przywołuje w bardzo umiejętny sposób.
Kalifornia. <laughs>
I to jest bardzo, to właśnie pokazuje nam, że Destin Daniel Cretton, czyli właśnie reżyser tego filmu, pięknie, sprawnie potrafi obsłużyć całą fabułę tego filmu i pokazuje, i potrafi zbudować całą fabułę. No i druga scena po napisach była troszkę, czy wiesz, to wszystko, wiesz co, fajnie jest to, że film właśnie się kończy w odpowiednim momencie, co nie, gdy mamy już zakończone wątki bohaterów, a te sceny nam autentycznie rozwijają to, co chcemy wiedzieć jeszcze więcej. I tutaj mamy w drugiej scenie pokazane, że właśnie siostra Shang-Chi'ego zamiast zwijać interes jakby cały po 10 pierścieniach, Po prostu coś przerobi je na własny biznes, tylko w jaki sposób, co oni chcą z tym zrobić.
Tak, jakbyśmy mieli jakiś... Tego jeszcze nie wiemy.
Widzimy nadal, że będą trenować sztuki walki. Widzimy troszkę zmianę dekoracji w tej bazie ichniej, ale ciężko powiedzieć, co z tym będzie dalej. Jakby jaki mają na to plan.
Wiesz co, jeszcze ci powiem, i że miałam w głowie coś takiego, że mamy jakby dwie grupy teraz wojowniczych kobiet na świecie, bo jednak w Czarnej Wdowie dostaliśmy te czarne wdowy, które zostały uwolnione i gdzieś tam sobie biegały, a teraz mamy te, które zostały, te, które są trenowane przez właśnie siostrę Shang-Chi'ego.
Prawda? To prawda, to prawda. Co było też ważne dla siostry Shang-Chi'ego, bo ona podkreślała, że jakby nie mogła, no jakby ojciec Wenwu jakby ją ograniczał przez cały czas, więc jak się przenieśli do tej wioski, do tej Talo, to tam podkreślali, okej, my mamy tutaj inne zasady.
Teraz
I ten film ma tyle przekazów tak ukrytych pomiędzy wierszami, że według mnie jest bardzo wartościowy sam w sobie, nie tylko na poziomie rozrywkowym, na poziomie artystycznym, na poziomie humorystycznym, na poziomie emocjonalnym, rodzinnym. Jest tutaj tyle rzeczy, bo właśnie ja wiem, że mówimy już o scenach po napisach i w sumie kończymy tę recenzję, ale ja tylko chciałbym zawiązać, że właśnie przez to, bo zapomniałem o tym powiedzieć, przez to, co wiemy o Wenwu i właśnie o jego relacji z synem i z córką i jakby z jego ukochaną, później ta scena ostatnia, w której jakby on orientuje się, co się dzieje i wcześniej jeszcze jego rozmowa z Shang-Chim jest bardzo emocjonalna i czujemy to jakby ciężar tego wszystkiego, że to jest jakby bardzo osobiste dla nich wszystkich.
właśnie o to chodzi, żeby wszystkie też te wątki wychwycić i je przeżyć, jeden seans zdecydowanie nie wystarczy.
Za mało, za mało, za mało. To jest bardzo widowiskowy film i bardzo się cieszę, że wyszedł tak, jak wyszedł. A wy dajcie nam znać, jak wam się podobał ten film w komentarzach. A my widzimy się z wami w kolejnych odcinkach na kanale, dlatego jeśli jeszcze nas nie subskrybujecie, to możecie to zrobić klikając przycisk subskrybuj, albo dać łapkę w górę, albo możecie i to, i to, wiecie, ja wam nie zabraniam. Możecie też dać łapkę w górę, jeśli wam się podobało nasze omówienie.
Jeżeli w ogóle chcecie sobie podyskutować o tym filmie, to zapraszamy Was na nasz serwer na Discordzie oraz na grupę Disney Plus Polska.
Tak, linki do wszystkiego znajdziecie w opisie. Dzięki, widzimy się w kolejnym odcinku. Na razie.
Pa!